Idziemy po auto.
Uwaga, uwaga, ruszam.
Ty, tam się sygnały świecą.
Paszkę.
Pan jest strażakiem.
O kurde.
Proszę, proszę zejść z jezdni.
Uwaga, uwaga, bo ja
Co tam się dzieje?
Panie, ukradli mi.
902 do 00.
Kurwa.
Proszę o wezwanie jednostki medycznej na Kiestę Silver Lake.
Jak cimno! Bogu daj nam jasność.
Proszę o wezwanie jednostki medycznej na Kiesta Silver Lake.
Chyba go za mocno wepchnął.
Uwaga.
Kurwa.
Ty widzisz, co tu się dzieje? Bo ja nic nie widzę.
Rozkładam.
Jak to nic? No, coś tam widzę, że u góry się coś świeci.
Panie, Uwaga, do tyłu.
Ciemno jest.
Tak?
Do tyłu trzy kroki.
Chodź, idziemy.
Spoko.
Czemu Bóg nam nie da jasności?
Poproś Boga, to ci da.
Ojej.
O.
Ciemno, nic nie widzę.
Bóg cię nie wysłuchał.
O Boże.
No nie widzę. O, dobra, chodźcie chłopaki.
Kastrat, ty frajerze! Weź mnie rozkuj.
Już się rozkuwam.
Co za pojebus. Wyjebie jemu.
Chodź.
Gdzie oni są?
Idziemy. Trzeba ci zdobyć jakąś broń. Żbik. Pojedziemy w pewne miejsce. Tam jest pewien sklep.
Jakie miejsce?
No tam jest sklep. <clears throat> Opierdolimy ten sklep, dobra? Tam jest
A masz pieniądze? Znaczy...
Co?
Ale jak ty chcesz? Czym?
No ja mam broń, A ja ci dam, kupimy ci broń, tam jest przy tej sklepie jest broń jeszcze.
na głowie?
Sklep z bronią. <laughs> Pamiętasz, co się stało? Bo ja nie za bardzo.
Znaczy nie no. Coś mi świta, no. Znaczy jakiś van czy coś. Coś tak, kurde, jakby to się zdarzyło już.
No właśnie, też mi coś tak świta. Coś świta, świta, ale nie do końca. Nie wiem, to tobie tak samo?
No było ciemno, pamiętam, jak w dupie. I to poza tym tyle.
Kurde, skas. Pod tą górkę.
Cioł równa się Bóg.
Ile to ma koni ten samochód?
Mało.
4.
<laughs> Kurwa, nie wiem. Na węgiel jeździ. Wiesz, taki ma silnik. Oszczędnie. Im mocniej, im więcej ognia, tym szybciej jedzie.
Ale na pace tak z trzy zwłoki się zmieszczą. Dobry.
No, trochę się zmieści. No jeden z pojemniejszych, bo tak to nie ma auta pojemnego. <laughs> Pojemne jak dupa Zbigniewa. <laughs> Ty wiesz, że Zbigniew dalej jest, ma ten?
No właśnie, a gdzie Zbigniew?
No jest tu na naszym stanie, ale dalej ma zaciągi pedałowe. Wiesz?
Czyli dużo się nie zmieniło, no.
No dużo się nie zmieniło. Dużo się niestety nie zmieniło.
A gdzie ten sklep? To my gdzie na wieś jedziemy gdzieś, czy co?
Ta, daleko. Tutaj sobie podejdziemy. Zobacz, to jest taka wioska. Widzisz? Zobacz, jaki tu jest plik sklepów.
Morrison South.
Tutaj. Chodź po broń najpierw dla ciebie. Ile masz pieniędzy przy sobie?
No niedużo.
O. No mów ile.
1200.
Niedużo, czekaj, ja mam 950, to czekaj, to trzeba, idę do bankomatu po więcej dla ciebie. Trzymaj. <clears throat> 2000.
Dobra.
Kurwa, co podać?
I coś taniego. Z ładnym tutaj, żeby spust był taki lekki, żeby można było strzelać szybko.
Ech, to wie pan, to zależy od pana, czy pan chce szybko spuścić się, czy raczej wolno.
Szybko, ale skutecznie.
Czyli szybko, ale dużo.
Szybko, dużo no i w cel, żeby trafiła.
W pożądalu. To mam tutaj dla pana taką odpowiednią broń, proszę pana. Proszę pana, polecam panu, już panu mówię, Lugera i 16-nabojowy magazynek do niego. Proszę zerknąć tam w ofertę.
Lugera, to zobaczę, sekunda.
Luger, tak? 2600 w takiej zwykłej cenie.
Jak to 2600? Mówi pan 2600, a ja tu widzę, że
A bo ja mam promocję. Dobra, ja mam promocję, proszę pana.
3175.
To ja mogę panu kupić, bo ja mam tu rabat sklepikarza. Co pan na to?
To w końcu jaka jest cena? Niższa czy wyższa?
U mnie niższa. Znaczy, proszę mi dać pieniądze, ja panu kupię. Bo ja panu dam...
A mogę wybrać jedną?
Może pan. Proszę powiedzieć jaką. Powiem panu, ile u mnie kosztuje, tylko proszę powiedzieć jaka.
Wie pan co? Bo nie, to jest za mało magazynek. To jest tylko dzisiaj 11 naboi. Nie. Pan mi tutaj da tą CZ75 i parę naboi.
Dobra.
Tak z 4.
Dobra, to pan mi da pieniądze. Dał mi pan?
Starczy na pokrycie tutaj kosztów, czy nie?
Tak, tak, oczywiście. Proszę.
A czy ta kapotka jest w wystawie, czy nie?
Słucham? Taka mizereczka?
No ta kapotka taka.
To to leży?
Tak.
A to takie leśnicze, to gratis.
No nie wiem. To da się podnieść takie ciężkie?
No. A nie może pan?
No nie. Nie ćwiczyłem.
A teraz? No. Jak? A to rzeczywiście za ciężkie.
No nie, nic zupełnie.
No to trudno. To pan to tu pierdolnie tą szmatę. Będzie do wytarcia podłóg. Ręce za głowę.
Chwila.
Już, już.
Już, chwila.
Bo ci pomogę.
Już.
Dobra. Pakujemy gnoja.
I co teraz, jak ręce za głowę ma?
No, skuj. Klikuję.
To pana samochód tamten czerwony?
Nie.
No oczywiście, że inaczej.
No, a jak to pan przyjechał?
Pan nas oszukuje?
Ja nie mam czerwonego. A ja nie mam czerwonego samochodu.
Włamie się i proszę pana, no to jaki kolor?
Możemy mu ten kieszenie na wierzch wywalić.
Możemy, tylko tam, przy sklepie.
Może ma klucze wewnątrz.
Chodź. Wsiadaj.
Ale byśmy pojechali taki czerwony, zobacz.
A ja nie mam żadnego czerwonego auta.
No to ja ci nie ufam, wiesz.
Którym pan przyjechał? Twierdzi pan, że to nie pański pojazd, ten czarny?
No, czarny tak.
On jest czerwony.
U mnie jest czarny.
O tam, o ten chuj.
No.
To jest pedał głupi. Hehe.
Panie, ostrożniej ty. Morda jebany.
Poczekaj, do bankomatu mogę?
Możesz.
Co panowie chcą ze mną zrobić?
Przekonasz się.
Złego.
Dobra, wyciągamy pana.
No.
Wyciągamy pana. No.
A, no obiad, tak?
Tak, pan jest obiadem.
O kurde. Szkoda. Przykro mi.
Dobra. Okradam, okradaj. Chodź, okradasz?
Poczekaj.
Jakiś pan biegnie tutaj.
Ja już okradam, szybko.
Ktoś tu przybiegł.
Żbiku. Okradaj. Zadzwonię do ciebie, będziemy w kontakcie. Halo? Nie.
Za tobą, za tobą.
Co za mną?
Kurwa.
Poczekaj, poczekaj, tamten.
Ja pierdolę. O kurwa. O chuj. Ale akcja.
Kurde, no i nie okradam przez niego, no. Stary. Okradaj, okradaj sklep przez ten czas. I drzwi te zamknij.
Zaraz policja przyjedzie, nie wiem, czy jest sens.
No dobra, drzwi zamknij. Tamte. Zadzwonię do ciebie.
Ładny pistolet pan ma.
Dziękuję.
Coś ci się nie podoba?
A powiedziałem, że ładny. I pan uszy umyje.
Aha.
Co, kurwa?
A nie, tylko mówię, że...
Widzisz, jaki on jest cwany?
Nie, nie jestem panem.
Ukróć go troszeczkę, Żbik.
Nie. I tak, nie. Kurwa, nie.
Dobra.
No chodź tutaj, pokażę ci coś.
Radioczek.
Nie.
Jest worek.
Ciemność widzę. Niech pan mi go zajmie, będę grzeczny.
Kara musi być.
Ładnie.
Nie będę.
Ach, no, teraz $20 ci zabrałem.
Przepraszam. Niech pan mnie zdejmie. Nie będę. Nie będę już tak się zachowywał.
Jak ładnie prosi. Ciekawe.
No, worek zobaczył, to już od razu zmądrzał.
Od razu.
Bo się boję worków, bo jak byłem mały, to taki pan też mi worek założył, a później mnie pupa bolała.
Jutro będzie drugi odcinek na YouTube, jak coś. Druga część tego, co było dzisiaj.
Do teraz mam te złe wspomnienia, proszę pana. Zdejmie
Na ile byś wycenił swoje życie?
dużo, bo ja jestem bardzo miłym człowiekiem, który wierzy w Boga, modli się codziennie, codziennie prawie chodzi do kościoła, więc bardzo dużo. O Jezus Maria.
Stary jadą psiarskie. Bierzemy za niego okup. Żbik. Bierzemy czy nie?
Ja mógłbym też postrzelać do Tylko panowie by musieli mnie rozkuć.
Dobra, mów na telefonie. Szeptaj na telefonie do mnie.
Bo ile panów tu ma?
Obrabiam, tylko to znika. Tak, to znika po tam 30-60 sekundach z bankiem.
To niech panowie by mnie zabijali.
Żbik, halo, halo, Żbik.
No co?
No, szeptaj i mów do mnie na telefonie, nie?
Ja ci mówiłem, jedźmy stąd. Tamten podkablował nas, ten pomarańczowy.
Tak? Bierzemy go ze sobą?
Proszę pana, ja się duszę trochę.
Policja przyjedzie i to nas nie zobaczą.
To gdzie jedziemy?
Proszę pana, ja się trochę duszę.
Ale ty, stary, ale... No dobra, to co, jedziemy?
No masz 3 sekundy, żeby się stąd zabrać.
Z kim ty gadasz? Z gościem?
No z tobą.
To co, 3 sekundy zbieramy się?
No chodź już stąd, no.
No dobra, to chodź.
Przecież już jedzie policja.
A bierzemy go ze sobą, czy nie? Żbik, bierzemy go ze sobą?
Co się dzieje?
No pewnie, no dawaj.
No to dawaj.
Przecież go weźmiemy za jakieś pieniądze z niego będzie, no.
Dobra. No bo ty tak mówię do ciebie, do...
Panowie chcą mnie sprzedać?
No nie słyszałeś, jak do ciebie mówiłem?
Nie no, nie słyszałem. Właśnie nie, musisz mówić na telefonie jak coś.
To dobrze, bo ja się bałem.
Idę.
Bo później, jak trochę urosłem po roku, może dwóch, to właśnie też miałem taki przypadek, że jakiś pan właściwie też mnie złapał i później mnie sprzedał.
Gorszego niż ten worek założę, jak będzie potrzebny.
Stary, nie słyszę cię, bo szeptasz.
Wtedy panowie też do mnie w nocy przychodzili i wtedy też mnie pupa bolała.
Dobra, siedzisz? Co pan mówi?
Ja mam klucze do tego samochodu?
No bo ja się bałem, że panowie mnie sprzedadzą, bo kiedyś
Patrz, patrz, patrz.
te prawe auto to moje właśnie tamte. Zaraz dopowiem.
To jednak twoje jest. No mówiłem ci, że to jest jego.
No ale mówiłem, że to jest moje, tylko że
To co? Co robimy?
Ty no, kłamie mnie bezczelnie. Przed chwilą...
Ale to, bo pan mówił czerwony. No to ja mówię, że to nie mój czerwony, bo ja mam czarny. I pan mówi,
Przecież ono było czerwone to auto, no.
jakie czerwone?
No czerwień.
Jakie czarny.
Czerwone, Mitsubishi Evolution
Może ten gościu jest Daltonem.
5 w dodatku. Sprzedali ci w salonie czarne, jak czerwone, no to...
Oszukali mnie. Ja nie wiem, pan, bo ja trochę dziwnie to widzę. Bo na przykład u mnie pan jest taki czarny.
Co?
Bo na przykład ja tutaj widzę.
Ty masz knebel? Bo ja nie widziałem tam knebla.
No nie, nie ma. Dobra, możemy mu, wiesz, tak zakneblować. Co pan tyle gada?
Ale bryczka.
On taki gadatliwy się zrobił.
Gadatliwy, proszę pana jestem. A jak będzie trzeba, to się zamknę i nie będę się odzywał.
Znasz jakąś melinę tutaj, żebyśmy mogli go przytrzymać?
No nie wiem, może...
Tylko nie mów, że komenda, bo to wiesz, to nieśmieszny żart.
<laughs> No, znaczy co, że dzwonimy do policji? W kasynie znam numer do sejfu, żeby go w sejfie zamknąć. Ale tam obok kasynie są sklepy, napadamy. Żbik.
No pewnie, dawaj.
Jedzie policja, jedzie policja.
Teraz musisz ten, to jest ten czas, kiedy będziesz, przymkniesz się.
Dobrze.
Dobra, z której strony teraz? Może ustawię się na górze, a ty na dole.
Co ty na górze to cię zdejmą, nie zdążysz uciec.
Dobra, to nie.
To jest dobre miejsce.
Dobra, wysiada pan.
Dobrze. O!
Dobra, napadaj. Uwaga. Na 3, 4, 3, 4.
Ja muszę go przesunąć. Czy możemy być w sklepie jeszcze?
Przesuń go. Tak, tak, możemy być w sklepie. Po całym sklepie się poruszać.
A panowie zabrali mi rzeczy.
Tak.
I?
Jakie rzeczy? Przecież nic nie miałeś.
No.
Miałem, ale dobra.
Co pan miał? Weź, bandaż mu daj, bo przecież się wykrwawi chłopak.
Mapę mi zabrali pan.
Nie, przecież miałeś ten. Ja wiedziałem, co ty miałeś.
Pistolet miałem.
Jaki pistolet?
Nie, no miałeś ten, $20, to wziąłem.
Miałem książeczkę z świętej komunii.
Nie, to nie widziałem.
To już nie masz, no.
Od babci miałem różaniec.
To już nie masz. Nie?
Niestety. Od dziadka miałem łuskę.
A dlaczego masz takie siniaki?
Bije cię ktoś?
Tak. Jak idę do kościoła się spowiadać, to ksiądz mnie zamyka w konfesjonale i mnie gwałci.
I przy okazji jeszcze mnie bije.
Kto cię bije?
Ksiądz.
Żbik, jakiś ciężki okaz się trafił. A jak się ksiądz nazywa?
Ja nie wiem, no, ale ja nie jestem lekarzem, ja się tym nie zajmuję takimi przypadkami. No cóż.
A jak się ksiądz nazywa?
Nie wiem, bo zawsze zakłada taką chustę.
Jaką chustę?
No taką czarną. Żebym nie wiedział, jak on się nazywa, jak on wygląda.
No dobra, no to wiesz co, policja zaraz przyjedzie, to wtedy wiesz, przedstawisz im.
To ja
Twoją
I
powiem, że
historię.
warunkiem puszczenia cię wolno to jest, jak oni tam tego księdza złapią.
No.
bo nie wiem, ale on, czy on tylko mi siusiaka wsadzał, ale bardzo bolało, bo to takie duże było.
Co ty na to? To już jak policja przyjedzie, to wszystko powiesz.
<laughs>
I teraz na tak siedzę, <laughs> to mnie pupa boli.
Żbik, bo nie wyrobię, no przecież aż mnie odurza po prostu ta jego historia.
No takiego wybrałeś, kurde.
<clears throat> Luc, wysyłajcie lucy.
Dlaczego?
Bo wybrać lepszego.
Przecież jestem dobrym człowiekiem.
Wspierajcie i followujcie.
Tutaj.
Musicie wysłać donate'a. Chłopaku, trzymaj się, zadzwonimy po stonogę.
Dziękuję. Ja pana znam i chciałem do niego zapisać, ale się bałem.
Wyślijcie luca albo donate'a.
Bo ten ksiądz mówił, że napiszę do kogoś albo komuś, to powiem, to mnie po prostu tak zgwałci, że nawet nie będę mógł kupy zrobić.
Bo się szanuje takie kurde rzeczy. Lucik darmowy, nic nie wierzę. Sasha Grey słyszałem, że też miała takie problemy. Że po tych ruchaństwach to jej zwiarcze puściły.
Ale jednak
I gówna nie umiała trzymać.
jak policja przyjedzie, będziemy negocjowali, on będzie tutaj jęczał, no.
No.
Ale pupa boli. Ale mimo to chodzę do kościoła i się modlę.
Za co?
Bo się modlę, żeby ten ksiądz w końcu szedł na dobrą drogę, taką jak ja.
To musicie potwierdzić na mailu, nie są zlogowane.
Żeby go też zgwałcili. Niech zobaczy, jak to jest.
A pan by go chciał zgwałcić?
Nie. Bo ja wolę dziewczyny.
Dziewczyna, a co dziewczyna mówi na to?
Ale nie mam dziewczyny, ale ja wolę dziewczyny.
Aha.
Jesteś pewien?
No jak cię ksiądz zgwałcił, no to nic z tym nie zrobiłeś, to nie wiem, czy tak.
Gimnazjum.
Może cię ksiądz przekona.
Ale naprawdę, jak byłem wczoraj byłem, bo dzisiaj jeszcze nie poszedłem, bo nie zdążyłem, bo panowie właśnie, to wczoraj to tak bolało, jakby naprawdę mi wsadzał, brzydko mówiąc, 5 siusiaków.
Może sobie zamówimy kawkę do tego, bo to...
A jaką lubisz?
Ja?
<laughs> Kurwa.
Nie no, ja to skromnie, ekspresu.
A ja to mógłbym sobie dojebać jakąś, co?
Ja to taką dużą, czarną bym.
Jak masz na imię?
Piotrek.
Patryczku, chciałbyś gorącą czekoladkę?
Piotrek.
Może szejka z czekoladką.
Czekoladkę, ale taką dużą. O, a taką dużą.
Ciasteczko jakieś?
Największą. No, takie też duże, bo ja lubię duże rzeczy.
No poczekaj, podliczę, ile to będzie. 3,50 musisz mi dać w dolarach.
No, właśnie.
Tak. To ja dam trochę więcej, tylko nie mam jak pieniędzy wyciągnąć z bankomatu. Ja nie ucieknę.
Ile masz?
Mam 2000, mogę dla panów tyle dać.
No, kurwa.
Tysiące nie, ja chcę 3,50.
Dobrze, to dostanie pan tyle.
Ale masz przy sobie?
W banku.
Nie będziemy szli, wiesz, do domu do ciebie, skarbonki rozbijali.
Ale w banku ja mam, nie mam.
Ty, ale ukradłeś mu przecież wszystko z portfela, to jak on ma mieć coś przy sobie, żbik?
Nie mamy czasu. No to nie będzie czekolady w takim razie gorącej.
No to Patryczku, no nie masz pieniędzy, to proste, to nie ma czekolady.
Piotrek.
Trudno, kieszonkowe trzeba było zabrać ze
Piotrek nazywam się.
Jak?
sobą.
No ale Piotrek, ale ja...
Piotruś?
Tak, Piotr. Chyba żebyśmy podjechali pod bankomat. Albo ja mam tam kartę i wtedy...
Ale co ja będę czas tracił na bankomaty?
A czemu czas?
Wyjdziemy, jeszcze nas tu odjebią.
Tylko się kartę wkłada.
Ja jestem w pracy teraz.
Nie tylko kartę się wkłada.
<laughs>
No nie wiem, żbik, on to jest jakiś kurde płaczek się nam trafił. Mazgoli się. Chłopaki nie płaczą.
Wiem.
Nie mazgaj się.
Nie maska.
Stary.
Co?
Jakiś kurwa ten. Wyruchany przez dupę w księdza nam się trafił.
No takiego wybrałeś, no. Trzeba było, kurde, wziąć... O! 337 dolarów z kasy.
Poczekaj.
Majątek.
Już ci się ten zabrał?
Miałem 5 lat.
A gdzie to miałeś to?
Pan mnie zgwałcił. Miałem 10 lat. Wzięli mnie i sprzedali.
Żbik, bo to co chwilę są te pieniądze.
Brzydko mówiąc, zostałem jebany. Chuj do żelaza.
Co znaczy co chwilę?
No co chwilę, no tam jeszcze cały czas się nie skończył. Na końcu masz najwięcej, nie?
W nocy do mnie przychodzili,
Naprawdę?
No. A co pisało?
wkładali wielkie, wielkie siusiaki.
No znalazłem 337, na ladzie leżały.
Dusiłem się.
Wiem, że trzeba było mieć w pałkę, jak uderzyłeś w ladę, to jeszcze więcej dostawałeś.
Trzech chyba w środku. Nie wiem.
Coś tu gada ktoś.
Co robimy?
Gdzie na Whisperze?
Pałkę. Pałkę też mi wkładali.
Co robimy?
Ma chyba zakładnika.
Kurwa, nie widzę nikogo. Uważaj na tylne drzwi.
Jest policja, słyszę ich z tyłu.
Tylne drzwi.
Słyszę ich z tyłu.
Wceluj się.
Dobra, kurwa, nie będziemy strzelać, przecież negocjujemy czy nie? Krzyknij, że mamy Stary, jedziemy, wpakuj go, pakuj go, ja cię osłaniam, pakuj go do środka.
Wceluj się, wiesz, jak z nimi jest. Pakuję.
Pakuj go.
Do samochodu czy w dupę?
Cicho.
Wszyscy na glebę.
Dalej, wypierdalaj, bo zakładnika zajebie.
Cię wystrzelicie chociaż.
Wypierdalaj.
To zabije.
No właśnie, wypierdalaj.
Za trzecią odjeżdżasz, będziemy strzelać.
Teraz napierdalaj do zakładnika.
Mam zakładnika, strzelaj, to go zabijesz, baranie.
Pojebie. Wyjebane mam w ciebie, kurde. Jebać was!
Tak, obiegli dookoła.
Konfitury.
<laughs> Ty strzelają, jedź. Dobra, masz jakiś ten, jakąś melinę, żeby się zabarykadować?
Stary, na razie to trzeba spierdalać.